Rozlicz się sercem.
Przekaż półtora procent podatku Fundacji Polsat.
Aby mój syn przestał być karmiony sondą.
Jeszcze dzisiaj w czwórce o dwudziestej Prywatni detektywi w akcji. Malanowski, nowe rozdanie. O dwudziestej trzydzieści Mroczna strona miasta. Sprawiedliwi, Wydział Kryminalny, nowy odcinek. I o dwudziestej pierwszej trzydzieści premierowy odcinek serialu Sprawiedliwi, Trójmiasto.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor, dystrybutor wyrobów medycznych na zgagę i reflux, Manticomplex Żel i Manticomplex w tabletkach.
Na program zaprasza sponsor, producent leku przeciwbólowego Pyralgina Max.
Sponsorem programu jest dystrybutor micelarnej pasty do wybielania zębów Lakalut Perfect White.
Nawet dwadzieścia sześć godzin seriali?
Tak, z nowym iPhone'em szesnaście S baterią na super długo. Teraz w Media Expert w ratach zero procent. Media Expert. Włączamy niskie ceny.
To nie są hiszpańskie pomidory, a to nie jest amerykańska kukurydza. To nasza Dawtona z Błonia. Wiemy, jak zatrzymać smak warzyw, by cieszyć się nimi przez cały rok. Dawtona. Prosto z naszego pola.
Spokojna głowa. Nie tracę włosów jak mój ojciec, bo wybrałem Loxon Max. Hamuje wypadanie włosów i stymuluje ich wzrost. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W mojej pracy wygląd ma duże znaczenie. Dbam o swoje włosy, paznokcie. Chcę zachować młody wygląd skóry. Ale wiem, jak ważne jest wsparcie od środka. Dlatego stosuję Skrzypowite czterdzieści plus. Dla mocnych włosów, gładkiej skóry i zdrowych paznokci. Skrzypowita czterdzieści plus to unikalna kompozycja naturalnych wyciągów roślinnych, wzbogacona o kwas hialuronowy i kolagen. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Jeśli nie masz ochoty gotować albo z supermarketu coś kupić chcesz, co za świetny moment, żeby cieszyć się. Zamów to, co chcesz, odbierz to, czego pragniesz. Bo masz Glovo, bo masz Glovo.
Pobierz aplikację, zamów Glovo i odbierz ekspresowo.
Drodzy Państwo, wciąż nie wiemy, co tak spada.
Jak to co? Spadają ceny w Żabce.
O. Wszyscy już wiedzą, że jak na cenospadanie, to do Żabki. Sok sto procent nektar Tymbark od pięć dwadzieścia z Żabką i ciastka Jerzyki za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch z Żabką.
Aplikacja Lidl Plus?
Już od czwartku w Lidlu. Kiełbasa biała surowa lub biała z szynki tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie pięćset gramów przy zakupie dwóch. A z kuponem Lidl Plus szynka wieprzowa rzeźnik X X L pięćdziesiąt siedem procent taniej. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Polskie świeże jaja Złota Nioska wielkość M dziesięć sztuk. Tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Wielkanocne zakupy robię w Lidlu.
Klienci banków spółdzielczych z grupy B P S mogą wygrać czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Załóż konto, weź kredyt lub oszczędzaj na lokacie. Ty też możesz wygrać w naszym oddziale. Banki spółdzielcze z grupy B P S. Wygrywaj po sąsiedzku.
Teraz w Agacie do dwudziestu pięciu rat zero procent i do wakacji nic nie płacisz. Albo sto złotych na następne zakupy za każdy wydany tysiąc na wszystkie produkty. A dodatkowo ten narożnik za dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A to łóżko tylko tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Dodaj świeżości do codzienności i odkryj czternaście smaków Mentos Discovery. Jest tu fresh.
Nie masz pewności, czy większą radością jest malowanie pisanek, czy pieczenie mazurka, ale masz pewność. Na Wielkanoc w Auchan znajdziesz wyjątkową ofertę dla swojej rodziny. Soczysta szynka lub wyśmienita biała kiełbasa Dolina Dobra szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Auchan. Wielka moc niskich cen.
Półpasiec? Myślałam, że to niegroźna wysypka, myliłam się.
Ból towarzyszy mi stale. Nie ma dnia, żeby nie bolało.
Pojawiły się te okropne pęcherze. Nikt mi nie powiedział o półpaścu.
Chorowałem już raz na półpasiec. Nie sądziłem, że mnie to znowu spotka. Nie lekceważ półpaśca.
Porozmawiaj ze swoim lekarzem o szczepieniu przeciw półpaścowi.
Nieświeży oddech może mieć wiele przyczyn. Między innymi może być wynikiem palenia, spożywania pokarmów o intensywnym zapachu lub nieprawidłowej flory jamy ustnej. Lakalut Flora zwalcza przyczynę nieświeżego oddechu, redukując większość bakterii odpowiedzialnych za brzydki zapach. Działa nawet do dwunastu godzin. Dodatkowo hamuje powstawanie kamienia nazębnego oraz zapobiega próchnicy. Zmień swoją pastę i płyn na Lakalut Flora i poczuj różnicę.
Lakalut.
Tu naprawdę jest tanio!
W Bricomarché impregnat Altax czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć plus bon przy zakupie dwóch, a meble Lido trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Bricomarché. Nasze ceny rządzą.
Alergicy wiedzą, jak dokuczliwa jest alergia oczu.
Moje oczy widziały, że to ty.
I jak bardzo uprzykrza życie.
Zejdź mi z oczu. Muszę pracować.
Gdy alergia macie na oku, sięgnij po Ectin. Ectin dzięki sile dwóch składników skutecznie łagodzi objawy alergii, w tym swędzenie i łzawienie oczu. Ektoina działa przeciwalergicznie, tworzy barierę ochronną i zapobiega wnikaniu alergenów, a kwas hialuronowy dodatkowo nawilża oczy. Gdy alergia macie na oku, weź Ectin. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Kaufland jest fresh, fresh. W Kauflandzie.
Witaminowa jest moc.
Drodzy klienci, dziękujemy Wam za zaufanie. Ponownie otrzymaliśmy laur klienta w kategorii świeże owoce i warzywa, świeża lada i pieczywo. Od środy pomidory rzymskie mini opakowanie pięćset gramów osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, a winogrona jasne bezpestkowe pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie pięćset gramów przy zakupie dwóch z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Winda?
Schody.
Powoli, powoli. A my z K P O? Będziemy szybciej. Nowe miejsca dla małych. Nowe piętro? Bezpieczeństwo. K P O. Przyspieszamy Polskę. To co? Wsiadasz?
Ludzkie dramaty.
On powiedział, że jeżeli ja się z nim nie prześpię, to mnie wywali z pracy.
Ja lubię dostawać to, czego pragnę.
Byłem tam z kochanką, no popełniłem błąd, tak?
Jest pani w ciąży.
No chyba pan żartuje.
No ale ja już myślałem, że ty nie możesz zajść w ciążę, no powinnaś się nauczyć.
Trudne sprawy. Nowy odcinek. Dzisiaj o siedemnastej. W czwórce.
Poznał swoją chorobę od podszewki.
Zabijał, paląc ludzi.
Musimy uratować twojego ojca. Czy zdajesz sobie sprawę, że za to mogą cię wyjść z policji?
Sprawiedliwi. Trójmiasto. Już dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzydzieści w czwórce. Przygotujcie się na wielką morską przygodę.
Skarb jest nasz. Kieruje się na cieśninę krętaczy. Chce nas wciągnąć na mieliznę.
Wyspa Piratów. W poniedziałek wielkanocny o dziewiątej dwadzieścia.
Zapamiętają cię w tym mieście.
W czwórce.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor. Dystrybutor wyrobów medycznych na zgaga i reflux. Manticomplex Żel i Manticomplex w tabletkach.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku przeciwbólowego Pyralgina Max.
Sponsorem programu jest dystrybutor micelarnej pasty do wybielania zębów Lakalut Perfect White.